Cześć, witajcie. Na dzisiejszej balonowej lekcji wymodelujemy instrument muzyczny, a będzie to gitara. Do stworzenia balonowej gitary będą nam potrzebne 3 balony oraz pompka. Zaczynamy. Na początek musimy napompować 2 balony. Śmiało możecie je napompować do samego końca. Mam już jeden. I teraz drugi. Zaczynamy. Trzymamy nasz balon. Zaczynamy od supełka. Robimy kuleczkę. Teraz opuszczamy balon w dół, mniej więcej na szerokość naszej dłoni i skręcamy. Świetnie. Bierzemy drugi balon i robimy dokładnie to samo, czyli kuleczka i opuszczamy balon w dół, również szerokość dłoni. Mamy teraz dwa nasze balony i musimy je połączyć. Jeden z tych balonów, na nim dwie szerokości naszej dłoni skręcamy. Teraz drugi z balonów przekładamy właśnie przez ten moment, gdzie skręcaliśmy. Świetnie. W tym momencie mamy uformowane coś takiego. Zobaczcie, który wasz balon jest dłuższy. Ten balon umieszczamy na takiej samej długości, teraz po drugiej stronie. Trzymamy i skręcamy wszystko razem. Bardzo dobrze. Mamy już pierwszą część naszej gitary. Co robimy dalej? Dalej. Odmierzamy dwie szerokości naszej dłoni. Ponownie mniej więcej dwie szerokości dłoni. Może nawet troszeczkę więcej. I odmierzamy po drugiej stronie. W miejscu, kiedy kończy się ta część, przekręcamy. I ponownie, tak jak wcześniej, pozostały balon, drugi, dokładamy i skręcamy w miejscu, gdzie kończy się ta część.
Świetnie. Pozostały nam końcówki, które musimy teraz ze sobą połączyć, tworząc dwie małe kuleczki. Właśnie takie. Naszą gitarę możemy sobie rozciągnąć. Pierwsza część gotowa. Odkładamy ten balon, bierzemy drugi. Trzeci węż, ostatni balon. Pompujemy go. Wiążemy. I ostatni element, jaki musimy wykonać, to przełożyć prosty balon przez pierwszą część gitary, drugą część gitary i połączyć ją z przodem. Tutaj zostawcie troszeczkę miejsca, żeby właśnie można śmiało przeciągnąć. Wystarczy jeden, dwa razy, już nam się będzie świetnie trzymało. Mamy. I w tym momencie, mając naszą gitarę, możemy sobie śmiało przygrywać. Pochwalcie się swoimi gitarami i ich kolorystyką w komentarzach. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, wtedy będziemy na bieżąco wspólnie modelować figury balonowe. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się!